Miło mi poinformować, że w przyszłym tygodniu ogłosimy postępowanie przetargowe, w którym będziemy szukać wykonawcy Muzeum Śląska Wrocław i Sport Baru. Jeśli uda nam się wykonawcę wybrać w pierwszym postępowaniu, to za około półtora roku będziemy mogli zaprosić mieszkańców Wrocławia.
Powstanie muzeum, takie multimedialne muzeum, które będzie pokazywało właśnie historię Śląska Wrocław i nie tylko sekcji piłkarskiej, ale wszystkich sekcji. Osiągnięcia działaczy, ludzi, zawodników, tych wszystkich, którzy tą historię Śląska przez przecież ponad siedemdziesiąt pięć lat budowali, tworzyli. A z drugiej strony powstanie coś, co zawsze towarzyszyć powinno nowoczesnemu, europejskiemu, z ambicjami stadionowi, to znaczy powstanie restauracja, powstanie bar, w którym z jednej strony będą się mogli spotykać kibice i mam nadzieję, że świętować kolejne sukcesy Śląska Wrocław, ale z drugiej strony będzie to po prostu takie codzienne miejsce, do którego będzie można przyjść, zjeść, spotkać się z przyjaciółmi.
Ma być to muzeum bardzo nowoczesne, poświęcone Śląskowi Wrocław. Mówiąc nowoczesne, mam na myśli obecne standardy. W tej chwili nie każdy już chce patrzeć tylko i wyłącznie na medale i, i repliki lub oryginały koszulek, ale chce zobaczyć coś multimedialnego. Chce zobaczyć zawodników do nich przemawiających, legendy, które opowiadają o historii klubu i właśnie w tym muzeum będziemy mogli to, to zobaczyć.